Witam wszystkich na moim kanale Zdrapki DE. Dzisiaj przygotowałem Wam taki miksik. I jak zawsze zapraszam do oglądania. Nie zapomnijcie przy okazji o subie, łapce w górze i napisaniu komentarza, jak się podobało. A my przystępujemy do zdrapania. Mamy 5 zdrapek. Jedna za 10, siódemka platynowa, za 5 euro, złota siódemka, dwa losy takie rozrywane po 2 euro i jeden los za 1 euro. Więc nie ma co gadać dużo, zaczynamy drapać. Pierwszą zdrapką, jaką zdrapiemy, o numerze 21, za 1 euro jest Glücksschwein. No i drapiemy. Zobaczymy, co dzisiaj nam da. Szukamy jak zawsze 3 takich samych sum i ta suma wygrywa wtedy. A mamy 10 euro wygrane, 40 euro, 20 euro, 5000, 100 euro, 5000 po raz drugi, szansa na 5000, 2 euro po raz pierwszy, 10 euro po raz drugi i ostatnia liczba 2 euro. Niestety, zdrapka idzie na bok. Następnie mamy rozrywaną zdrapkę, los. No i sprawdzamy, co w niej jest. Trzeba rozebrać po końcach i zaglądamy do środka, a w niej jest pusty. I następna za 2 euro. Rozrywamy, a w niej jest pusty. Zostały nam jeszcze dwie zdrapeczki, dwie siódemki. Złota siódemka, bardzo fajna zdrapka i platynowa. W tej tutaj zdrapce musimy znaleźć albo siódemkę, albo sztabkę, albo takiego klauna.
No i co? Mamy 10 szans na wygranie za 5 euro. No i drapiemy. Szukamy siódemki. 1, 0, 6, 5, 2, 9, 8, 4, 8, 3. Niestety zdrapka pusta. Odrzucamy na bok. Następną zdrapką jest platynowa siódemka o numerze 27. Czyli na to chyba wychodzi, że 30 jest w paczce. Jeżeli to jest numer 27. Musimy znaleźć siódemeczkę tłustą, gwiazdę albo plik. Siódemka nam daje normalną wygraną, gwiazdka nam daje wygraną razy 10 i plik pieniędzy daje nam wygrane z góry na dół. Więc zaczynamy drapać. Życzę miłego oglądania. Popatrzcie, jak to jest. I drapiemy z góry na dół. A pierwszą liczbą jest 1, 19, 13, 3, 9, 15, 4, 20, 12, 11, 18, 5, 14, 11, 8, 16, 1, 6, 2, 3 i niestety pusta. Tak też i bywa. Dzisiaj nie udało się nam nic wygrać. Dziękuję za wspólne oglądanie i zapraszam do następnego odcinka. Hej!